Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przedstawiam Wam czytanie partnerskie na miesiąc listopad, grudzień, czyli dla rybek na dwa tysiące dwudziesty drugi oczywiście. Listopad, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Dzisiaj jest inaczej trochę przedstawione to czytanie niż ostatnim razem. Takie bardziej konkretnie, nie rozdrabniam się na szczegóły, ale może Wam się to spodoba. Dajcie znać, czy Wam taka forma odpowiada, czy woleliście tamtą formę. Jest to taki rozkład podobny trochę do tego, co robię zawsze dla singli, ale wydaje mi się, że też jest bardzo takie czytelne. Przypominam, że czytanie jest ogólne i na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. Tym bardziej, że jest długoterminowe, na dwa miesiące. Tak więc to, co ja tu czytam, może się zdarzyć, że już było, jest lub dopiero będzie. W jakiej jesteście sytuacji tej związkowej? Co odchodzi? Co przychodzi? Co dobrego? Co złego? I wynik. Na spodzie rycerz mieczy. No jak na razie tutaj z, tych roz-, z tego rozkładu widać, że nie ma żadnych, żadnych uczuć. Buławy, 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 miecze, miecze, no to też jest powietrzny. Tak więc tutaj jest pokazane tak. Osoba też, bliźnięta, waga, wodnik. Osoba jako wy, albo ten związek jest zimny, wycofany, brak zaufania, nic się tu nie dzieje, po prostu są raczej kłótnie, docinki, sprzeczki, e, różnego rodzaju takie, no, takie sytuacje, gdzie nie można się dogadać. No, może być tutaj, że jakieś decyzje będą, jakieś urzędowe rozwody, odcinanie kogoś, czegoś w danej sytuacji. No. Czyli tu ściągnęłam jakby taką, no niestety, ale trudną energię. No zresztą, tak jak mówię zawsze, że przypuszczam, że przychodzą tylko osoby oglądać, które mają problemy, bo którzy mają wspaniałe związki, to raczej nie powinny tego słuchać, no bo po co, w jakim celu?
A tu już widać na samym początku, ten mag w odwrocie, on mówi o tym, że w tym związku ta sytuacja, która jest, ona mówi tak jak i tu, bo to jest bliźnięta, bliźnięta waga wodnik, bliźnięta. No mówi o tym, że tu jest jakaś dwulicowość, manipulacja, jakieś kontrole, jakieś kłótnie właśnie, kłamstwa, oszustwa. Ktoś tutaj e, nie jest szczery w ogóle. Ten związek w ogóle, nie wiem, czy on tu ma rację bytu, czy nie. Zaraz zobaczymy. No. Może być, że tutaj jest jakaś osoba, która się czuje samotnie w tym związku, ale tutaj może być też, że jest taka niezależność, czyli każda z tych osób, która jest w związku, ma niezależność finansową, na przykład. Nie czują się od siebie uzależnione. Czy każda z tych osób w tym związku może mieć swoje finanse, może czuć się <clears throat> pewnie, e, czyli no tu jest pokazane, albo jakaś osoba tu trzecia wchodzi do tego związku z trygonu ziemskiego, jakaś samotna, pewna siebie, e, o dobrym statusie e, finansowo-materialnym i tutaj robi zamęt w tym związku. Albo po prostu, tak jak powiedziałam, to co na początku, bo tutaj jest pokazane, że jest manipulacja, kontrola, kłamstwa. No i to wszystko, co powiedziałam. No. A tutaj mi się pokazują same takie energie. Tu są same energie. Jeszcze sprawdzę dobrze, tak. Tu są same energie buławiano-mieczowe. Jedynie mi się pokazał pustelnik. Tak, jedynie mi się pokazał pustelnik jako, jako energia ziemska i ta, i ta dziewiątka monet. Nie ma uczuć w ogóle w tym związku. Tych pozytywnych uczuć, takich, takich o, tych miłosnych, przyjacielskich, gdzie się po prostu e, ludzie kochają, przytulają, gdzie mają wspólne tematy, gdzie się e, umieją porozumieć ze sobą. No nie ma tutaj. Akurat ten związek ściągnęłam, którym po prostu wieje chłodem, są kłótnie i tu jest pokazane, no. Rycerz mieczy. Znowu jest ta energia. Bliźnięta waga wodnik. Szybka energia. Przyspieszenie sytuacji, czyli co odchodzi? Przyspieszenie sytuacji, zakończenie jakichś trudnych już podbramkowych sytuacji. Dziewiątka była w odwrocie, to będzie, że mówić, że ktoś odpuszcza.
Nie, nie, po prostu nie broni swojego, nie stawia granic, po prostu jakby wyjeżdża, odpuszcza, zostawia, odcina. No jest tutaj kłótnie mogą być, bo te buławy z tymi mieczami, to one po prostu tak podsycają tą energię takie, takiego konfliktu i agresji. Jest tutaj pokazane, że może być, może być takie tu przyspieszenie, jeśli chodzi o takie sytuacje, gdzie po prostu będzie nerwówka, będą się osoby kłócić, będą decydować szybko, nawet nie zastanawiając się, czyli bez zastanowienia ktoś nagle szybko podejmie decyzję i to będzie takie, no, takie impulsywne raczej. To będzie odchodzić. No może być, że osoba również odchodzi z takiego trygonu. Jeżeli macie taką osobę, bo tu się przewija właśnie ten, właśnie ten e, trygon, ten powietrzny, bliźnięta waga wodnik, która tutaj albo jest z wami, albo coś ma do tego, nie wiem, czy, czy będzie tutaj się wtrącać do waszego związku jakaś osoba jeszcze. Co przychodzi? No królowa buław. Przychodzi trójka. I królowa, i ogień. Tu jest ogień. Ogień do ognia. No królowa buław w odwrocie, no to jest osoba, może przyjdzie jakiś trójkąt, no. Może będziecie wchodzić w jakiś trójkąt, bo tutaj skoro ten związek, tutaj coś nie tak, a tu może być, że jeszcze wasza osoba ma jakąś osobę na boku, to może być, że wy też wchodzicie w jakiś trójkąt. Może być, że tu właśnie każdy jest niezależny, każdy sobie rzepkę skrobie i sobie żyje według siebie, a związek nie wiadomo dlaczego istnieje absolutnie. Może finanse, nie wiem. W każdym bądź razie jest tu pokazane, że albo wchodzicie w jakiś trójkąt z jakąś osobą nadpobudliwą z trygonu ognistego, baran, lew, strzelec, albo tkwić, będziecie tkwić w tym, nie wiem, w tym trójkącie jakimś gdzieś, gdzie wy jesteście i jeszcze jakaś osoba wasza ma kogoś, też może być, i że to jest ta osoba również. Czy możecie się na przykład dowiedzieć, że ten wasz partner, z którym no, siedzicie, nie dogadujecie się, ale jesteście, to on ma właśnie taką osobę trzecią, czy ona ma osobę trzecią, ale może być też, że nie umiecie tutaj podjąć decyzji e, o tej zmianie, bo trójka buław to jest, to jest karta brama. To akurat nie jest przedstawione, to jest przedstawione jako ta osoba, którą adoruje kilka osób. No. Może tak być, że ryby wchodzą też właśnie, tak jak powiedziałam, w ten trójkąt, gdzie po prostu mają kilka osób.
Ale może być tak właśnie, że wchodzą w taką energię i nie panują nad tym, co się wokół nich dzieje. Nie potrafią zapanować nad tym, co się tu dzieje. Nie potrafią wybrać też jakiejś osoby, jeżeli, bo to jest wszystko takie, o, takie towarzystwo tylko. Tak tu może być. Co dobrego, co złego, no tutaj akurat też są pokazane jakieś, no tu znowu jest, są dwie, dwie buławy, znowu jest seksualność też duża. Duża seksualność, nadpobudliwość seksualna, znowu. Ale no jest tu jakieś przyblokowanie się. Akurat te dwie karty są w odwrocie, ósemka buław i ten pazik buław mówi o tym, że ktoś tutaj się blokuje na, na jakieś nowe początki. Ktoś tu jest zablokowany na działania, na kontakty e, i na wyjazdy, na rozpoczynanie czegoś nowego. Może być też, że tutaj przychodzi jakaś osoba, jakaś nowa osoba, jakaś taka właśnie, która no, chce jakiegoś romansu i wy tego nie przyjmujecie. Tu jest pokazane, że ta królowa nie umie się zdecydować. Tu jakieś są osoby, ona się nie umie zdecydować. I tu jest pokazane, że też jakby odrzucenie jakiejś propozycji i zablokowanie się na te wszystkie kontakty. Czyli tak tu jest u ryb. E, może być też, że wy się tutaj blokujecie na kontakty z tą osobą, z którą jesteście. E, i nie chcecie niczego wiedzieć, co ta osoba do was mówi. Nie chcecie z tą osobą nic nowego dalej ciągnąć, nic rozpoczynać. Może ta osoba wam proponuje, z którą jesteście w związku, proponuje wam coś nowego, a wy nie chcecie. Bo tu jest pokazane, no co złego, co dobrego. No. No w tym wypadku byłoby coś dobrego. No, mimo że te karty są w odwrocie, te, te miecze znowu, tu same miecze. Że wy tu jakby ogarniacie się tak psychicznie, tak emocjonalnie, tak tutaj jeśli chodzi o te nerwy, wychodzicie z tej blokady jakiejś tutaj, te dwójki, ta dwójka mówi, że ktoś zablokowany, jakoś tutaj podejmujecie tą decyzję na chłodno, nie myślicie już, już nie siedzicie w tej głowie. Czyli tu ta dziewiątka mieczy jest w odwrocie. Ktoś sobie zdaje sprawę z tego, że nie ma sensu się męczyć, nie ma sensu tyle myśleć, nie ma sensu co się denerwować i i samego siebie tutaj po prostu przygnębiać, podejmuje jakąś decyzję ryba. Może być, że podejmuje decyzję o tym, żeby zakończyć tę, tę relację. No to skoro tu się pojawiają jakieś jeszcze dodatkowe osoby przy tym związku, no to znaczy się, że ryby nie będą same. Wynik jest taki, że jakby znajdujecie, znajdujecie, wychodzicie też z samotności, znajdujecie jakieś rozwiązanie danej sytuacji, czyli rzeczywiście jakbyście zakończali i ta, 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 ta karta umiarkowanie mówi o tym, że jakby no jest w was jakaś taka wewnętrzna, taka, taki brak równowagi trochę. Nie ma takiego spokoju, nie wiecie sami, co zrobić. No. No tu jest panna, tu jest strzelec. Tak więc tu tak, tak się pokazuje, że no jakby wyjście właśnie z jakiegoś odosobnienia, wyjście z jakiejś samotności, bo może być, że ten związek taki e, był tutaj taki na zasadzie przyjacielskiej. O, nic się w tym związku na przykład nie działo. Nic, nic, kompletnie nic. Osoby były odizolowane jedna od drugiej. Żeby tak było, o, to. Osoby odizolowane jedna od drugiej, związek, nic się w nim nie dzieje. Taki jest, o, lekki taki, ani zimny, ani ciepły, nic tam się nie robi. Tu jest pokazane, że może być, że wy wychodzicie z tego związku, wychodzicie z tej izolacji. No bo tu jest podjęcie jakiejś decyzji, tu jest też wyjście z tych trudnych energii. Tu nie umiecie się dogadać z tą osobą. A odchodzi coś, jakieś decyzje, coś tu przyspieszenie jest, także, także coś tu się może zdarzyć. Może oznaczać to, że tu ktoś kończy jakąś relację. No. A czy to jest relacja długoterminowa, czy to jest relacja eh, gdzieś eh, zalegalizowana, tak zwana ta kościelna, cywilna, nie wiem. No to, to, to tego tutaj raczej nie ma pokazane. To może być każda relacja.
Ale fakt, że tutaj te, w tym nie ma żadnej miłości. Na dodatek tak, jest tu przeciążenie. Jest to przeciążające, czyli możliwe, że wy tu, no same buławy i miecze, no, no dwie karty tylko, tylko dwie karty ziemskie, no, a żadnych kielichów, żadnych. No. Tu też się pokazuje, już, że już, już tu osoby spod znaku ryb mają dość. No serdecznie dosyć tego. To jest przytłaczające, przeciążające, obciążające i, i po prostu, i, i to ja nawet nie wiem, dlaczego wy tu jesteście z tą osobą. Bo jeszcze w innych czytaniach było, że finanse łączą, finanse łączą związek tu. Tutaj, no nie widzę, jest tylko ta karta, dziewiątka, no że każdy jest i tak niezależny, to was nie łączą. Finanse was wcale nie łączą, tu jest pokazane. Każdy jest niezależny. Nic tu was nie łączy. Ani uczucia, ani finanse, nic. A jest na dodatek nie wiadomo z jakiego powodu siedzicie z tą osobą. Jest przeciążenie totalne, obciążenie. A więc to jest pokazane i taka jest rada, żeby nie przeciążać się, nie brać więcej na siebie już tego ciężaru. Zrzucić ten ciężar z siebie. No, taka jest rada. Więc tyle dla ryb. Serdecznie Wam dziękuję. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.